Szanowni Państwo, zasobne, szczęśliwa wspólnota miejska, samorządowa to jest taka, gdzie ludzie są przedsiębiorczy i zaangażowani w życie własnej wspólnoty. Wspólnota, aby się dobrze rozwijała, nie znosi egoizmów, nie znosi zbyt wybujałego indywidualizmu, szuka tego, co łączy. Każda wspólnota szuka pomysłów, jak w sobie odbudowywać ciągle co roku chęć do współpracy, chęć do zaangażowania. Ważną rolę może i na pewno odgrywa samorząd miejski, który co cztery lata jest wybierany przez mieszkańców, radni, prezydent. W Gdańsku od kilkunastu lat wypróbowaną formą wspierania rozwoju społeczeństwa obywatelskiego są granty dla organizacji pozarządowych. Tylko w, lat, w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego, włącznie z tym rokiem, na te cele przeznaczono z budżetu miast, z po-, poszczególnych budżetów miasta Gdańska ponad sto trzydzieści milionów złotych. Ponad sto trzydzieści milionów złotych. To jest ogromna kwota. W rozliczonym w pełni zamkniętym roku dwa tysiące dwunastym przykładowo wydaliśmy na te cele ponad trzydzieści trzy miliony złotych. To jest osiemdziesiąt dwa złote na każdego statystycznego mieszkańca Gdańska. Budżet obywatelski, który chcielibyśmy wprowadzić od roku dwa tysiące czternastego, jest wobec tego kolejnym etapem na tej drodze uobywatelniania naszego miasta. Aktywizacja, uobywatelnianie Gdańska nie jest to proces skokowy, jednorazowy. Jest to proces ciągły, rozłożony na, na, na wiele, wiele lat. I dzisiaj do tego kolejnego etapu jesteśmy dobrze, mam wrażenie, przygotowani. Chcielibyśmy w czternastym roku uruchomić pilotażowy, powtórzę, pilotażowy budżet obywatelski i to w sytuacji, kiedy samorządy wszystkie, włącznie z Gdańskim, borykają się z poważnymi wyzwaniami budżetowymi, które charakteryzują się ze spadkiem dochodów, wzrostem wydatków miasta, ogromnymi wydatkami na inwestycje dofinansowane z Unii Europejskiej. Mimo tych obiektywnych trudności chcielibyśmy ten program wprowadzić.
Budżet obywatelski, który w różnych formach w Gdańsku, na Pomorzu, w całej Polsce, biorąc przykład z tego, co dzieje się na świecie, jest ćwiczony, stał się też inspiracją do prac w Platformie Obywatelskiej. To nie tylko w mieście Gdańsku, bo Instytut Badawczy Platformy Obywatelskiej, Instytut Obywatelski przygotował dwa istotne raporty, jeden dotyczący budżetu obywatelskiego, drugi dotyczący rozwoju miasta. I czerpiąc z tych raportów, zapraszając do Gdańska dyrektora Instytutu Obywatelskiego, za co serdecznie dziękuję Piotrowi Borawskiemu, który to spotkanie z panem dyrektorem Makowskim zorganizował, postanowiliśmy w Gdańsku przygotować projekt uchwały wprowadzającej pilotażowo budżet obywatelski. I na przykładzie, czy inaczej, na, na bazie tego pilotażowego programu, na bazie tego projektu uchwały, o którym mówił pan prezydent, to będziemy się starali wyjść naprzeciw nie tylko oczekiwaniom zgłaszanym do tej pory przez mieszkańców, ale również no, wprowadzić te rozwiązania, które z prac naszego Instytutu Obywatelskiego wydają się być jak najbardziej celowe i zasadne i które pozwalają na wprowadzenie dodatkowych mechanizmów angażujących mieszkańców w życie, w życie miasta Gdańska.
Cała kwota budżetu obywatelskiego w Gdańsku to będzie dziewięć milionów złotych, podzielona na sześć okręgów konsultacyjnych po półtora miliona każdy. I mieszkaniec z Gdańska e, wspólnie z innymi mieszkańcami, bo dla poparcia takiego projektu musi zdobyć piętnaście podpisów gdańszczan, może zgłosić projekt, który, jeżeli będzie spełniał oczywiście warunki, które w budżecie obywatelskim przyjęliśmy, to znaczy nie może być to projekt większy niż pół miliona złotych, wtedy zostaje on poddany pod głosowanie, tak jak wszystkie projekty, które zostaną zgłoszone, i spośród tych wybranych projektów te, które otrzymają największą liczbę głosów, zostaną zrealizowane już w dwa tysiące czternastym roku. Głosowanie będzie się odbywać za pomocą internetu, czyli każdy mieszkaniec, który ukończy szesnasty rok życia, może za pomocą internetu oddać głos na projekt, który zostanie wcześniej zgłoszony i oczywiście sprawdzony pod względem formalnym. Będzie utworzonych także dziesięć punktów na terenie miasta Gdańska, gdzie mieszkańcy, którzy no nie korzystają z internetu w swoim domu, w telefonie komórkowym, w tablecie czy gdziekolwiek indziej, będą mogli oczywiście z takiego, taki głos także oddać. Z asystą oczywiście urzędnika, z, z pomocą, e, także, także tutaj będzie też taka możliwość.